Przysięgam wam, sprawiedliwi, że aniołowie w niebie wspomną was łaskawie przed chwałą wielkiego i że wasze imiona zapisane są przed chwałą Najwyższego.
Ufajcie, ufajcie, albowiem poprzednio zło i ucisk szydziły z was, teraz zaś wy zajaśniejecie, jak światła niebieskie ujrzą was, a bramy niebios zostaną przed wami otwarte.
Wasze wołanie zostanie wysłuchane, a sprawiedliwość, której się domagacie, dosięgnie każdego, kto przyłożył ręki do waszego cierpienia.
Każdego wspólnika tych, którzy was prześladowali, pożerali.
Ufajcie i nie porzucajcie nadziei, albowiem otrzymacie wielką radość, jak aniołowie w niebie. Co pozostaje wam do zrobienia? Nie musicie ukrywać się w dzień wielkiego sądu. Nie poczytają was za grzeszników, a wieczne potępienie będzie daleko od was po wszystkie pokolenia wieczności.
Nie lękajcie się, sprawiedliwi, kiedy widzicie grzeszników rosnących w siłę i zaspokajających swoje pragnienia. Nie łączcie się z nimi, ale trzymajcie się z daleka od ich złych czynów, albowiem zostaniecie dołączeni do zastępów niebios. Do zastępów niebios.